Mamy tą niewiarygodną przyjemność pracować z ludźmi, którzy już osiągnęli sukces i e, tak naprawdę chcielibyśmy, żeby oprócz tej satysfakcji z życia zawodowego mieli satysfakcję z własnego wyglądu i ze swojej aktywności fizycznej.
Joanna jest wielokrotną medalistką Mistrzostw Polski w aerobiku sportowym, ale przede wszystkim jest doskonałym dietetykiem.
Darek ma duże doświadczenie z, w pracy ze sportowcami. Przygotowywał wielu olimpijczyków i, i, i sportowców zawodowo. Jest wielokrotnym mistrzem Polski w kulturystyce klasycznej, ale to, co tak naprawdę w nim najbardziej cenię, to to, że ze względu na swoją długoletnią praktykę i z dietą, i z treningiem jest takim filarem dla naszej firmy i dla marki Fit and Eat.
W pracy zawodowej bardzo się uzupełniamy, ponieważ Joanna pracuje nad mięśniami głębokimi, jest doskonałym fachowcem, jeśli chodzi o technikę pilates. Ja, jeśli chodzi o pracę mięśni zewnętrznych, bodybuilding.
Darek ze względu na niezwykłą empatię jest doskonałym trenerem personalnym, ze względu na to, że potrafi się wczuć w osobę, którą trenuje. Możemy się pochwalić takimi zrealizowanymi projektami jak projekt diety i treningu dla Avonu, projekt treningowy dla firmy Nicorette, praca przy formacie telewizji Polsat Fabryka Gwiazd. Był też projekt przygotowywania Borysa Szyca do roli silnego i stąd się wziął pomysł na catering dietetyczny, którego nazwaliśmy Fit and Eat. Ale tak naprawdę Fit and Eat to jest nasz sposób na życie. To jest to, czym chcemy zarazić naszych klientów i to, co myślę w zdrowy sposób chcemy sprzedawać przez markę Fit and Eat.